W 1766 roku zmarła Małgorzata Hanczugowa. Nie całkiem zwykła, ale też na pewno nie bardzo bogata wdowa z wioski pod Poznaniem. Jak na realia polskiej, nawet wielkopolskiej wsi, kobieta ta żyła całkiem dostatnio i wygodnie. Przede wszystkim zaś zostawiła po sobie pewien dobytek, sporządzono więc spis tego, co posiadała i co teraz miało być obiektem walki między jej spadkobiercami. Członkowie wiejskiej starszyzny obeszli chatę zmarłej i przejrzeli wszystkie znajdujące się w niej przedmioty. Następnie kazali wynotować to, co ich zdaniem przedstawiało jakąkolwiek wartość. Przy każdej części składowej majątku w dokumencie dodano przybliżoną cenę, za jaką ewentualnie spodziewano się go sprzedać. Nie będę wam czytać całości, ograniczmy się do samego szczytu listy. Na trzeciej pozycji, pod względem ceny, znalazł się zbiór mebli, obejmujący m.in. stół, skrzynię z zamkiem i szafę. Miał być wart 11 zł polskich. W dzisiejszych pieniądzach, tych z 2025 roku, byłoby to 880 zł. Na drugim miejscu był zbiór świętych obrazów, nie tylko ładnych czy ważnych, ale też w ramach z bardzo cennym wówczas szkłem. Hanczugowa miała ich 7, zapewne wisiały jeden obok drugiego w izbie nad jej posłaniem. Łącznie wyceniono je na 14 zł polskich, czyli jakieś 1100 zł w naszych pieniądzach. Inne sprzęty, narzędzia czy ozdoby znajdowały się jeszcze niżej w rankingu. To zaś rodzi oczywiste pytanie. Co było w takim razie najdroższą rzeczą w domu wdowy Hanczugowej? I podobnie też w prawie każdej innej, choć trochę dostatniejszej chacie chłopskiej. Dzisiaj w Wielkiej Historii z Kamilem Janickim właśnie najcenniejszy przedmiot w domach naszych wiejskich przodków. Odcinek powstał na podstawie mojej książki pod tytułem Życie w chłopskiej chacie. Większość z nas, gdy myśli o wnętrzach dawnych historycznych chat chłopskich, ma przed oczami obrazki ze skansenów, różnych parków etnograficznych rozsianych po Polsce. To jednak obraz bardzo zwodniczy. Do skansenów, tworzonych na większą skalę dopiero po II wojnie światowej, trafiły głównie chaty przedstawicieli dawnej wiejskiej elity. Różnych wójtów, młynarzy, najbogatszych chłopów. W części chodziło po prostu o to, że głównie one się zachowały. Trudno w to dzisiaj uwierzyć, ale takie całkiem zwyczajne domy chłopskie sprzed wieków rzadko stały dłużej niż kilkanaście lat. W 1950 roku w całym kraju była ledwie garstka zachowanych wiejskich siedzib z pierwszej połowy XIX wieku, wówczas stuletnich. W większości te domy znajdowały się już zresztą w ruinie, nie nadawały się na muzeum.
Do skansenów nie tylko przenoszono chaty największe i najokazalsze, ale też wyposażano je z takim rozmachem, na jaki dawni chłopi niemal nigdy nie mogli sobie pozwolić. Poza tym skansenowe wnętrza pokazują dobytek z bardzo bliskich nam czasów. Na ogół ze schyłku XIX stulecia lub lat międzywojnia. Starszych wnętrz właściwie nigdy się nie rekonstruuje. Z jednej strony dlatego, że bardzo trudno to robić, autentyczne przedmioty niemal się nie zachowały, z drugiej taki prawdziwy skansen pokazywałby skalę wiejskiej nędzy, która dla gości muzeum mogłaby się jawić mało atrakcyjnie. W czasach pańszczyźnianych, czyli co najmniej do połowy XIX wieku, zwyczajna rodzina chłopska w Polsce nie miała niemal żadnych oszczędności, wszelkie zdobywane pieniądze wydawała na opłacenie czynszów i pokrycie fundamentalnych potrzeb. Dlatego też wnętrza chat wyposażono głównie na własną rękę. Nie było w nich żadnych kredensów, szaf, łóżek z prawdziwego zdarzenia, czy choćby tych pięknych rozkładanych ław, nazywanych na przykład szlabanami. Stoły też należały do rzadkości. Przez wieki zadowalano się takimi meblami, a właściwie meblami w cudzysłowie, jakie gospodarz był w stanie wykonać sam lub z pomocą bardziej zręcznego sąsiada. Jak wyjaśniał chociażby historyk Bohdan Baranowski, zamiast skrzyń używano raczej wydrążonych kłód drzewa. W nich były trzymane i ubrania, i oczywiście w większych zapasy zboża czy kapusty. Siadano albo na prostych ławach, zbitych z trzech elementów, albo po prostu na pieńkach. Zamykanych mebli nie było wcale, nie licząc wspomnianych kłód z wiekiem. W ogóle jakiekolwiek meble stolarskiej roboty na dobre zaczęły się upowszechniać na wsi dopiero po uwłaszczeniu. I stąd wiemy, że taka Małgorzata Hanczugowa nie była całkiem zwyczajną chłopką. Bo przecież w połowie XVIII wieku miała w domu to, co w innych chatach stało się normą dopiero 100 albo nawet więcej lat później. Gdy za meble zaczęto płacić fachowcom, często rzemieślnikom z pobliskiego miasteczka, sprzęty te stały się siłą rzeczy najważniejszymi, szczególnie drogimi elementami majątku. Już w ogóle wyjątkowo kosztowne i wartościowe były tak zwane skrzynie wianne. W XVIII wieku, pod wpływem kultury miejskiej, na wieś zaczął przenikać specyficzny obyczaj weselny. Przyjęło się, że posag, jaki córka otrzymywała od swojej rodziny w związku z zamążpójściem, a więc przekazywane jej stroje, ozdoby, pieniądze i drobne, lecz wartościowe przedmioty, powinien być składany do specjalnej skrzyni, którą następnie ceremonialnie przenoszono do jej nowego domu.
Znaczne gabaryty skrzyni, a także jej piękna forma miały pokazywać, że rodzinie powodzi się lepiej niż sąsiadom i że pochodząca z niej panna to dobra partia, o którą powinni bić się kawalerowie. Dla większego efektu skrzynie barwiono, umieszczono na nich ornamenty, najczęściej roślinne, a w późniejszym okresie też napisy. Jak podkreśla Krystyna Reinfus-Janusz, kustosz Muzeum Etnograficznego w Krakowie, pięknie, cytuję, malowana skrzynia była przedmiotem marzeń każdej młodej wiejskiej dziewczyny. Z jej stopniowego wypełniania czyniono często najprawdziwszy spektakl. Obyczaj <laughs> nakazywał, by sprzęt był na koniec, gdy przyszło go dźwigać, ciężki i wypchany po brzegi. Dla pierwszego efektu nieraz ukrywano więc na jego dnie kamienie, a w późniejszym okresie i cegłówki. Dla drugiego sięgano po przedmiot nawet cenniejszy od samej skrzyni. Piękna skrzynia wianna była już na stałe eksponowana w izbie, chwalono się nią wszystkim sąsiadom i zwłaszcza sąsiadkom. Ale pod względem czysto monetarnym rzadko była ona rzeczą najdroższą. Tę można było na co dzień znaleźć na wyrku czy też łóżku. Pościel w nowoczesnym rozumieniu, podobnie jak meble, dotarła na wieś dopiero w XIX wieku. Wtedy upowszechniły się sienniki, duże płócienne worki, które wypełniano słomą i to na nich się kładziono, a nie jak wcześniej na stercie słomy, co najwyżej przykrytej prześcieradłem. Na wierzch siennika trafiały poduszki, poduszeczki i pierzyny, w dzień układane tak, by pięły się jak najwyżej pod pułap. Zbiór czystych, równych, a często też umieszczonych w zdobnych poszwach poduszek stanowił dumę gospodyni. Pierzyna, zwykle wypełniona zgodnie z nazwą gęsim pierzem, była z kolei prawdziwym skarbem. I to dosłownie. W wieku XVIII i XIX nierzadko właśnie ona w pojedynkę stanowiła najkosztowniejszy przedmiot w całym domu. Na pewno zaś ogół pościeli uchodził za podstawowy element majątku, przede wszystkim majątku możliwego do sprzedania w chwili potrzeby, ale najchętniej gromadzonego przez lata i przekazywanego dzieciom, zwłaszcza zaś córkom w ramach wyprawy ślubnej. Pierzyny i poduszki hołubiono i bardzo niedbano. Za dnia były ściągane z łóżka tylko w jednym celu. Gospodyni mogła wynieść je przed chatę dla przewietrzenia. Z pozoru po to, by uczynić pościel przyjemniejszą w użyciu, ale zdaniem wiejskiego pamiętnikarza Jana Słomki w rzeczywistości raczej w celu pokazania i poszczycenia się swoim majątkiem przed sąsiadkami.
Marzenia o miękkim i ciepłym przykryciu były tak silne, że nieraz mogły nawet przesądzić o wyborze narzeczonej. Ludoznawca Oskar Kolberg opowiadał, że zwłaszcza na terenach bezleśnych, gdzie trudno było o właściwe ogrzanie chaty, ubogim chłopom czy parobczakom zdarzyło się żenić dla pierzyny. Wartość pierzyn była tak wielka, że za czasów pańszczyźnianych dziedzice nieraz siłą odbierali chłopom te cenne przedmioty, by w ten sposób zmusić ich do uległości. Kazimierz Deczyński w swoim Żywocie chłopa polskiego na początku XIX stulecia opowiadał o przypadkach zabierania pierzyn włościanom, którzy nie zgodzili się na wykonywanie nadmiarowych prac i którzy okazywali się oporni na bicie oraz pogróżki. Zrelacjonował też historię gospodarza, któremu ludzie dziedzica zarekwirowali pierzynę, by w ten sposób zmusić go do wysłania najstarszej córki do darmowej służby we dworze. Służby, która, jak się domyślacie, wcale nie była tylko służbą. Pościel stanowiła poza tym rzecz, o którą zawsze starano się usilnie w ramach pośmiertnego rozdziału majątku. I tak wracamy do inwentarza Małgorzaty Henczugowej, w którym najważniejszą pozycję, tą pierwszą, zajmował komplet pościeli złożony z dwóch pierzyn i czterech poduszek. Wyceniono go na, bagatela, 24 ówczesne złote polskie, czyli ponad 1900 naszych złotych. Pierzyny i poduszki były więc warte 3 razy więcej niż wszystkie meble w domu. Pierzyny i poduszki były drogie, bo materiału do ich wypełnienia nie dało się zdobyć ani łatwo, ani szybko. Trzeba było hodować gęsi i dbać o ich utuczenie, tak by stopniowo, 2 lub 3 razy do roku móc je podskubywać, uzyskując potrzebne piórka z pierzem. Na jedną pierzynę zużywano pierz od 12 lub nawet 15 dorosłych zwierząt. Kto więc nie miał wystarczająco dużego statka, musiał gromadzić surowiec choćby przez 2 czy 3 lata. Na tym zresztą rzecz się tylko zaczynała. Pierz należało oddzielić od twardych stosin. Witold Seget, relacjonujący obyczaje panujące jeszcze pół wieku temu w Zborowskiem na Śląsku, podkreśla, że była to, cytuję, żmudna i ciężka praca. Przygotowanie wypełnienia zaledwie jednej pierzyny mogło zająć 6 czy 8 osobom choćby 2 tygodnie. Trudno było podołać zadaniu własnymi siłami, sąsiadki zbierały się więc wspólnie i darły pierze zimowymi popołudniami oraz wieczorami. Przy okazji zaś wymieniały plotki, śpiewały piosenki i opowiadały wiejskie baśnie. Dalszej pracy wymagało przygotowanie poszwy, zwłaszcza jeśli ta miała być elegancko ozdobiona, choćby haftowanym brzegiem. Gdy zaś całość już była gotowa, Często wcale z niej nie korzystano. Szkoda przecież było czystej, białej i okazałej pierzyny, która pod człowiekiem zaraz by się wymięła, wybrudziła i nie daj Boże podarła. A wtedy zgubiła cenne pierze. W praktyce było zwykle tak, że pierzyny i poduszki, za dnia zdobiące łoże i budzące uznanie sąsiadów, po zmroku dyskretnie, skrzętnie odkładano na ławę. I to koniecznie tą ławę, na której nikt nie sypiał. Kładziono się nie na nich, ale w pościeli starej i zniszczonej, już nie nadającej się na dekorację, za dnia zaś upchanej pod piękniejszymi rekwizytami. Jeśli chcielibyście posłuchać, jak o takich lub zupełnie innych rzeczach opowiadam na żywo, to zapraszam Was na dwa spotkania, które odbędą się za parę dni. 7 marca będę w Krośnie, a 8 marca w Poznaniu na Targach Książki. Szczegóły znajdziecie w opisie. Na koniec odwróćmy kolejność. Najpierw powiem Wam groźbę, a potem jeszcze małą prośbę do naprawdę najbardziej stałych i zaangażowanych widzów. Tak więc jeśli nie chcecie odtąd zawsze spać w stercie kłującej słomy, nawet bez prześcieradła, to koniecznie polubcie ten odcinek i zostawcie od siebie komentarz. Natomiast jeśli chcecie zrobić jeszcze więcej i szczególnie podoba Wam się to, czym się zajmuję, to cóż, niektórzy z Was zauważyli, że dzisiejszy odcinek to setny materiał na tym kanale. W związku z tym pomyślałem, że nieśmiało poproszę Was o wsparcie. Po dużych wahaniach, bo przyznam, że trochę obawiam się Waszej reakcji, stwierdziłem, że to może być dobry moment, by zdecydować się na Patronite'a. Jeśli więc chcecie, aby ten kanał nadal się rozwijał, żeby odcinki były dłuższe, żebym mógł Wam pokazać jeszcze ciekawsze miejsca, albo jeśli po prostu chcecie dać mi znać, że lubicie to, co robię, to możecie wpłacić jakąś odpowiednią dla Was kwotę. Ale oczywiście nic na siłę, nie będzie tu żadnego paywalla i kolejne materiały będą się ukazywać dokładnie tak samo jak dotąd. Link też znajdziecie w opisie.